Muszę je mieć. A w dzisiejszym materiale istna perełka, bo przedpremierowo otwieramy najnowszy dodatek Paldea Evolved, który wyjdzie oczywiście za tydzień. Mam tutaj prepaka, dzięki czemu możemy jak zwykle zobaczyć, jak przedstawia się ten dodatek. Omówimy sobie najciekawsze karcioszki i zobaczymy, czy może jakąś nie uda się tutaj trafić. Jeśli jesteście zainteresowani kartami z tego dodatku, serdecznie zapraszam do Pokemarketu. Przypominam o moim kodzie twórcy. Jeśli jesteście też zainteresowani tym dodatkiem, możecie wbić na live'a, który będzie w tą sobotę najbliższą, która będzie 10 czerwca, już dzień po premierze, bo będziemy razem z Damianem z kanału Ogram to właśnie prowadzić opening prepaków, a dodatkowo będzie można kupić boosterki, które otworzymy na live'ie i spróbujemy dla Was upolować jakieś naprawdę ciekawe kąski z tego dodatku. Mam nadzieję, że wpadniesz przynajmniej na chwilę, a my przejdźmy już do otwierania. Zobaczmy, czy może jedną z tych cudownych kart uda się trafić już dzisiaj. Sprawdźmy to. Tak przedstawia się nasza paczuszka, dlatego teraz musimy ją otworzyć z folii. Och, dawno nie widziałem coś tak szczelnie zamkniętego. Jaram się strasznie tym dodatkiem, bo tak jak widzieliście na wstępie, naprawdę jest masa cudownych kart. Największe mam oczekiwania, jeśli chodzi o ten dodatek, jeśli chodzi o dropy. To znaczy, że raczej będzie cienko. Jeśli chodzi o prepaka i oczywiście naszą promeczkę, jest to Murkrow. Chyba nie jest to zbyt dobrze. Widziałem, że są trochę lepsze karcioszki do tego. I teraz jak to wygląda? Mamy Murkrowa jako właśnie naszą promeczkę tutaj w tym zestawieniu, dlatego chyba czeka nas Dark Secik. Widzę tutaj sama energia mroczna, a wodna jeszcze. Czyli jest to deck wodno-mroczny. Ciekawe. Oczywiście energię, Ultra Ball, Superior Energy Retrieval. Ciekawa karta, to jest, widzę, najnowsza karta. Ciekawe, czy będzie mocno grana, na przykład do Lost mojego Zona chyba nie aż tak bardzo. Great Ball wraca do łask. Dendra jest właśnie nowym supporterem w tym wszystkim. Clavel, chyba on się tak nazywa, czyli dyrektor szkoły również. Paldea Tauros już tutaj jest. Nasz Murkrow, tutaj widzę dużo Murkrowów. Flamigo jest kolejnym nowym Pokemonem, który się tutaj pojawia. I nasz pseudo-legendarny Pokemon, który jest po prostu w Pokédexie na tych ostatnich pozycjach jak Dragonite. Baxcalibur. Fajny jest. Nie wiem, czy ten zestaw jest jakimś jednym z lepszych. Możecie dać znać, jeśli graliście pre. W samym boksie mamy jeszcze 4 boosterki właśnie z Paldea Evolved. Przejdźmy od samego początku. Otwórzmy pierwszy z nich.
Ciekawe, czy tutaj kodziki są spoilerujące. Nie mam pojęcia, mam nadzieję, że nie. Dlatego tak to zostawimy. Ja oczywiście już nie przekładam karcioszek, po prostu skupmy się na otwieraniu. Phalanx. Och, jest tutaj tak duża masa cudownych kart i to nawet jeszcze w tych klasycznych, zwykłych kartach jest masa pięknych kart, które chciałbym trafić. Jak na przykład cudowny Pikachu, Raichu, Mimikyu są tutaj cudowne. Niestety tutaj na tej pozycji nic nie mamy i tutaj również nie udało się nic trafić. Pierwszego boostera. Ach, kurde, akurat tutaj może dropić, naprawdę bardzo bym prosił, bo to jest ultra, ultra ważne. Tutaj właśnie w tym momencie sobie na ekranie odpaliłem podgląd na karty, jakie mogą być, bo nie wszystkie pamiętałem, jakie można byłoby dropnąć i kurczę, najfajniejszą częścią tego są te oczywiście Illustration Rare'ki. O, i wrócił Rod, tylko tutaj jako Super Rod, nie Ordinary Rod. Czyli teraz będzie można wtasować 3 karcioszki z discard pile'a do deku, tylko że musi to być Basic Energia i Pokémon i w dowolnej ilości. Ciekawe, bardzo ciekawe. No, oczywiście najładniejszy, najciekawszymi Illustration Rare'kami są startery z Paldei, które są rewelacyjne. No ale dodatkowo też masa innych kart w różnych stylach, które też są właśnie w Illustration Rare'kach. O, nie ma nic, o na przykład Bramblin też ma pięknego arta. Ja, żaden drop, nie podoba mi się to. Tutaj tak samo. Nie chcę nawet myśleć o tym, że nie będzie jakiegoś cudownego dropu. No a jeszcze ten Magikarp, który też wygląda tak rewelacyjnie. Najbardziej z wszystkich celuję w Fuecoco. Cudowny, wspaniały. Dodatkowo moja dziewczyna ogromnie jara się tym Pokemonem i chciałbym właśnie tą karcioszkę trafić, żeby jej sprezentować. Następny booster. Nie będę już nawet mówić o Super Illustration Rare, które też są cudowne, ale aż tak nie są jak dla mnie ważne. Jakby, okej, super, jakby ten nowy Boss Order.
That's pretty good.
No po prostu cuda niewidy. I oczywiście Illustration Rare'ki supporterów, no to każdy by chciał. Ale przyziemnie myśląc, i tak jest masa kart, które chciałbym tutaj trafić. Powiem wam tak, nowa era Pokemonów, znaczy te nowe dodatki naprawdę są cudownie robione. Tak naprawdę w tym momencie jeszcze tylko wywalić niepotrzebne złote karty i full arty, które uważam, że są w ogóle zbędne i zostaniemy tylko przy tych cudownych Illustration Rare'kach, które robią robotę. Nie ma! Kurde, kolejny. Został nam ostatni booster i na tej pozycji znowu nic nam się nie trafiło. Znowu zwykła karta, co za strata. Nie podoba mi się to, ale spokojnie, został nam jeszcze jeden booster. Mała przerwa w materiale, aby pokazać wam w ogóle, skąd zdobyłem tego boksa. Bo właśnie dostaję je się, aby grać w turniejach Build and Battle. Serdecznie wam polecam wybrać się na taki. Naprawdę niezła zabawa. Jest Slowking.
O, Illustration Rareka Tinkaton! A to jest Special Illustration Rareka. Udało się nawet komuś trafić Ionę Full Arta i Tyranitara. O, tutaj Saguaro jako altart. O, ten! I kilka pokemonowych alt artów również się trafiło. Jak to mówią, musi przyjść ten moment pecha. Szkoda, że akurat tutaj, w tym momencie. Rozumiem, akceptuję to. Jednak to jeszcze nie koniec, został nam ostatni boosterek. Kurczę, jakikolwiek, powiem wam szczerze, są tak piękne. O, na przykład a propos Pupitara, no to jest przepiękny Tyranitar, również jako Illustration Rareka. Dobra, ludziska, to jest nasza ostatnia szansa na jakiś drop. Nie.
Wait a minute.
Niestety, trainer. Ostatnia karta, dobra. Jest cokolwiek. Dobra. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Skeledirge EX Full Art. Może będzie wystarczająco wart, żeby go wykorzystać jako wymiana za cudowne Illustration Rare'ki w tym dodatku. Zapraszam Was do live'ika, który będzie w tą sobotę, po oczywiście odcinku z ETB, bo jeszcze nas czeka wspaniałe dropy, ale dodatkowo możecie się spodziewać masy nowych odcinków, jak tutaj taki mini spoiler, to możecie tutaj widzieć w tle. Dużo rzeczy nadchodzi. Na pewno masę rzeczy będzie z tym oto dodatkiem, bo nie poddam się, dopóki nie trafię, albo przynajmniej nie kupię większości, jeśli nie wszystkich kart, które najbardziej podobają mi się z tego dodatku. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten dodatek, która karta, jak mówiłem, jest dla Was najlepsza. Wy mogliście już się domyślić, jakie karty są dla mnie najfajniejsze. No to co? Do zobaczenia i mam nadzieję, że widzimy się na live'ie w tą sobotę. Do zobaczenia w następnym materiale. Hej!